Syn Boży, umiłowany, był doświadczony tu na ziemi z powodu Ciebie i mnie. Wszystko mu zostało przekazane, ale to wszystko musiało zostać zdobyte. To nie było tak, że Syn tak dostał i nic nie musiał zrobić. On dostał nas, kiedy w grzechach żyliśmy, a więc żeby, to rozumiecie, to jest tak jakby, gdyby Jezus Chrystus nic nie zrobił, to byłoby tak jakby, jak diabeł chciał dać Panu Jezusowi Chrystusowi, to wszystko oferował. Oddaj mi pokłon tylko, a to będzie wszystko twoje. I co z tego, skoro to wszystko było już skażone grzechem. Nas też Jezus dostał do Ojca skażony grzechem, ale Jezus przyjął nas po to, żeby nas z tych grzechów uwolnić. I teraz, czy to jarzmo podoba nam się, to się okazuje w każdym dniu. Stało się dla nas to możliwym, żebyśmy mogli być oczyszczeni z naszych grzechów i możemy z tego skorzystać lub też nie. Pan Jezus zdaje sobie sprawę, że są ludzie, którzy są spracowani, obciążeni, wykonywali wiele rzeczy, starali się, trudzili się i nie umieli sobie z tym poradzić. Jednym z nich był Saul z Tarsu, który mówił, że starał się, cały czas się starał i cały czas doznawał, że z tym staraniem nie umie się przedostać, bo co rusz upadał. Podnosił się i znowu się starał. W sumie był utrudzony i myślał może jeszcze, że jeszcze coś zrobi, kiedy zwalczy Jezusa. Jeszcze może jakoś w końcu stanie i Bóg da mu wygrać. No i w sumie Bóg dał mu wygrać, tylko że w Jezusie Chrystusie. To był człowiek spracowany, starał się, mówił, według zakonu bez nagany, a więc troszczył się o to, wierzył w Boga, myślał o Bogu, szukał Bożych rozwiązań, ale jego własne ciało przeszkadzało mu w tym, aby się stało to, co jest miłe Bogu. Jak lepiej jest, czy kiedy jest silniejszy duch, czy kiedy jest silniejsze ciało? Kiedy ciało prowadzi, czy kiedy duch prowadzi? Jak jest lepiej? Jakie jarzmo jest lepsze? Wchodzić w jarzmie ciała, to znaczy według rozwiązań i powiązań cielesnych, to znaczy kto mi według ciała pasuje, ten jest moim znajomkiem czy bliskim mi, a nie tyle myślimy, czy to jest też według ducha, czy ten człowiek według ducha mi pasuje, czy to samo pragnienie jest i dążenie i ta sama chwała. Tu było wspomniane, ile może sprawić język. Widzimy język Jezusa, ile sprawia. Ile ludzi zbawionych jest przez to, że Jezus używał języka w prawidłowy sposób. Na Jego słowo działo się tyle rzeczy. Ojciec potwierdzał wszystko.
I teraz Jezus mówi, wejdź moje jarzmo i oddaj wszystko mi. Jeżeli Ojciec wszystko przekazał Synowi, to zobaczcie, ile my się trudzimy, żeby ta wspaniałość Syna mogła być widoczna. I co rusz doznajemy przeszkód w tym, ponieważ nasze ciała powodują to, żeby nam wybić z głowy zadowolenie w duchu, bo to ten człowiek coś tam po swojemu zrobi, to ten człowiek sobie coś wymyśli i wniesie to do zboru i pokazuje swoją niezależność, to ten pokazuje tamto, tamten coś. Ciało próbuje wybić nam w ogóle z głowy chrześcijaństwo według ducha, według Chrystusa Jezusa. Zwróćcie uwagę, że kiedy idziesz w jarzmie Chrystusowym, to tam duch prowadzi, a nie ciało. Jezus niczego nie oceniał według patrzenia oczu, ani słuchania uszu, ale wszystko według Ducha Bożego. A więc jeżeli wchodzimy w jarzmo Chrystusowe, to Duch Boży zaczyna nam pokazywać rzeczywistość, a nie nasze fizyczne oczy. To Duch Boży daje nam wybory i decyzje, a nie nasze ciało. Nasze ciało lubi decydować i lubi pokazywać swoją niezależność, ale to nie jest jarzmo Chrystusowe. To jest tylko demonstracja, że stać ciebie na coś takiego czy takiego i możesz to pokazać wobec innych. Ciało lubi się chlubić, lubi pokazywać siebie. Podczas gdy duch już chlubi się tylko Chrystusem i chce pokazywać Chrystusa. I nie zależy duchowi na tym, żeby wywyższać siebie, ale zawsze wywyższać Chrystusa, bo duch ma rozeznanie duchowe i wie o tym, że bez Jezusa byłby to stan tragiczny człowieka. A więc w sumie dla mnie i dla ciebie jest to całe nasze doświadczenie, które przeżywamy. Uczymy się, wzrastamy, rozwijamy się, ale naszym celem jest iść w Chrystusie i uczyć się w Chrystusie Jezusie. Jeżeli tego celu by nie było, to wtedy nam się to nie powiedzie, bo ciało wygra, pokona nas. Paweł pisze to, że duch jest przeciwko ciału, a ciało przeciwko duchowi, a więc w sumie sam zdajesz sobie sprawę, czy sama, jak wygląda ta bitwa, czy twoje serce jest duchowe, czy cielesne, czy w twoim sercu jest duchowe pragnienie życia z Bogiem i dla Boga, czy ty w duchu jesteś wierny Słowu Bożemu, czy wierna i czynisz to, co jest miłe Bogu, bo po cóż w ciele Chrystusa chlubiące się ciało? Przecież to jest coś, co nie pasuje do wspaniałości nieba. Kto chce się chlubić, niech się chlubi w Panu. Niech pokazuje rzeczywistość, co Pan uczynił w tym człowieku. Bo samo chlubienie się ustami niewiele znaczy, kiedy nie ma potwierdzenia, bo Słowo Boże mówi, że uczynki potwierdzają rzeczywistość. Ktoś może opowiadać wielkie rzeczy, ale uczynki zaprzeczają tym rzeczom i to znaczy, że człowiek kłamie.
Uczynki mówią, czy mówi prawdę, czy też nie. Uczynki Jezusa pokazały, że Jezus mówi prawdę, bo Jezus czynił dokładnie to, co mówił. Jeżeli spotkasz na swojej drodze człowieka, który mówi i czyni, to znaczy, że mówi prawdę. Mówi Słowo Boże i czyni je. Widzimy, kiedy diabeł kusił Pana Jezusa, mówił Słowo Boże, ale on wcale go nie czynił. Ale jak używał tego słowa? Używał tak, żeby kusić Pana Jezusa Chrystusa. I ktoś może używać Biblii, żeby kusić różnych ludzi. Kusić po prostu, kusić do czegoś złego. Sprowokować do czegoś złego, albo narażać na coś. A ty taki, czy taka jesteś, a ty powinieneś już tak, czy tak. I człowiek nieraz się spiętrza i myśli sobie, no może faktycznie, a przecież jeżeli zostaliśmy przekazani Panu Jezusowi Chrystusowi, to ja ufam, że nikogo lepszego nie można by było znaleźć, który by sobie potrafił z tobą czy ze mną poradzić. A więc nasze wysiłki to w sumie to jest taka próba zrobienia czegoś, co by człowiekowi się wydało, że mógłby przypisać sobie. Ale kiedy odpoczywam w Panu i On to czyni, to wtedy zdaję sobie sprawę, że to jest Jego działanie. Kiedy On napełnia mnie swoimi myślami, swoimi czynami, jeśli On napełnia mnie przebaczeniem, jeśli daje mi siły iść dalej, no to ja zdaję sobie sprawę, że to jest Pan, a nie ja. Gdybyś spytał Pawła na końcu jego wędrówki, Pawle, powiedz, jednakże twoje wysiłki pomogły ci w tym, żebyś dobiegł do mety. Paweł powiedział: człowieku, ja już z tego zrezygnowałem ileś dziesiątek lat temu. To Pan przeprowadził mnie, a ja cały czas należę do Niego i tylko On jest moim życiem. Zwróćcie uwagę, że kiedy Jezus przestaje być życiem człowieka, człowiek zaczyna błądzić. Od razu zaczyna błądzić. Wychodzi spod jarzma Chrystusowego i ten człowiek zaczyna błądzić, a kiedy błądzi, to odwiedza różne miasta ciemności, a to dumę, a to samozadowolenie, a to chlubienie się, a to szukanie złego, no cokolwiek. Odwiedza takie cielesne miasta i tam się dowie to, a tam się dowie tamto. I potem taki człowiek jest napełniony informacjami zupełnie niebożymi, cielesnymi i to nie jest woń Chrystusa. Pomyśl sobie, że Królestwo Boże to jest takie miejsce, w którym poddani Jezusa Chrystusa są ze sobą na nowych całkowicie warunkach. I to jest właśnie to, że tego wszystkiego się uczymy. Uczymy się, jak żyć, żeby dobiec do mety. Pamiętaj, to co robisz, przekaż innym, ale to, co robisz z Chrystusem, przekaż innym. Nie przekazuj swoich domysłów, ani domyślaj się tego, co myślisz, że powinno być. Przekazuj to, co Jezus wprowadził w twoje życie. Paweł mówi, ja nie śmiałbym czego innego mówić, jak tylko to, co Jezus uczynił we mnie. I to jest podstawa pokory i uniżenia.
Paweł nie śmiałby wywyższać siebie w żadnej sprawie. On wywyższał zawsze Jezusa i zawsze to było prawdą, bo Paweł mówi, widzieliście moje życie, że ono okazuje się potwierdzeniem dla słów, które słyszeliście, a więc Paweł jest wiarogodny. A więc Paweł jest pewnikiem tego, że możemy słuchać to, co on mówi i oprzeć się na tym, co mówi do nas Paweł, tak? Bo wiemy, że jego życie należało do Boga. Gdyby nam to mówił człowiek, którego życie zaprzecza, powiedzielibyśmy nie, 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 chwileczkę, to nie tak. Ale że mówił to człowiek, przekazał nam to. Czytamy list do Galatian, nie obawiamy się, nie boimy się, że Paweł nas zwiedzie. Jesteśmy spokojni, kiedy czytamy jego słowa. Spokojni jesteśmy, kiedy czytamy słowa Piotra, tak? Kiedy czytamy Ewangelię. Jesteśmy spokojni, wiemy, że to są słowa Boga. I zdajemy sobie sprawę, że te słowa są dla nas wyznacznikiem tego jarzma i chcemy pomóc sobie nawzajem. Dlatego zaprzęgnięci w to jarzmo, wygrajmy tą bitwę. Ciało zawodzi w bitwie, duch nie zawodzi. I tak jak Bóg powiedział, że to się stanie dzięki Jego duchowi, tak to się właśnie dzieje. A więc jesteśmy własnością Jezusa, wszyscy to wiemy, ale teraz jeszcze więcej do dzieła, jeszcze więcej tych dobrych rzeczy, jeszcze więcej tej miłej współpracy i szukania tego, co pańskie, jeszcze więcej zrozumienia i szacunku, że jesteśmy wszyscy własnością Jezusa i nikt z nas nie należy do siebie samego. Jeżeli zaś odbierzemy to prawo własności Jezusowi, no to należenie do siebie samego wiemy, jak to się kończy. Najpierw najczęściej widać, że to jest pycha, bo pycha czuje się, że ja sobie poradzę. Pycha myśli, że sobie poradzi. Dlatego Słowo Boże mówi, że za pychą zaraz idzie upadek. Pamiętajmy, jest droga zbawienia, jest to Jezus Chrystus, wygrajmy na niej. Okazujmy innym rzeczywistość, nie mówmy o swoich wyobrażeniach. Możemy mówić o Słowie Bożym i jak dochodzimy do tego Słowa Bożego lub też jak to Słowo Boże działa w nas, ale nie koloryzujmy czegoś, nie pokazujmy to w innych kolorach, nie stwarzajmy własnego wyobrażenia biblijnego, aby nie mamić innych czymś, co jest nieprawdą, bo lepiej jest, jak człowiek powie mniej i wykona więcej, niż zrobi odwrotnie, powie więcej i wykona mniej. Tak czy nie? Bo jeśli człowiek powie mniej i zrobi więcej, to go pochwalą, <laughs> ale kiedy powie więcej, a zrobi mniej, to powiedzą, no coś ty zrobił.
A więc lepiej jest nie obiecywać, a wykonać, niż obiecywać i nie wykonać. Pamiętaj, Jezus nigdy nie robił tych rzeczy, żeby obiecywał coś i tego nie zrobił. Wykonał dokładnie wszystko, co powiedział, a więc każda jego obietnica dla ciebie i dla mnie jest wspaniałą wiadomością. Nasze doświadczenie, wspólne bycie powoduje to, że się lepiej poznajemy, a gdy się lepiej poznajemy, to wtedy wiemy, kto to jest ten brat, kto to jest ta siostra. I już kolory zniknęły, pokazuje się rzeczywistość, jakie decyzje, jakie wybory, w jakim doświadczeniu, kto jak się zachowa. Zaczynamy rozumieć wiele rzeczy, dlatego że zbliżyliśmy się do siebie i to jest cenne. Moglibyśmy spotykać się od czasu do czasu i być takimi niejawnymi ludźmi, którzy przychodzą, o super, fajnie i tak dalej, jeszcze temu towarzyszą jakieś dziwne rzeczy i moglibyśmy myśleć, jacy to ludzie duchowi. Ale kiedy jesteśmy fizycznie ze sobą, wtedy widzimy prawdziwą duchowość, prawdziwe zwycięstwo lub prawdziwą porażkę. Wtedy zdajemy sobie jeszcze bardziej sprawę, jacy jesteśmy. Uczniowie z Jezusem byli cały czas i oni się tak dobrze rozeznali. Oni już wiedzieli, na co Piotra stać, na co Tomasza stać. Oni już zdawali sobie sprawę, kto jest kim. I tacy ludzie, którzy zdawali sobie sprawę, kto jest kim, znając swoje te wielkie słabości, rozpoznali w Jezusie jedynego Zbawiciela i oni się go uchwycili. I dlatego ta gromadka ludzi wygrała. Wygrała, oddała życie. W tym jarzmie wytrwała, bo oni rozpoznali swoją słabość i zobaczyli, że tylko Jezus może im pomóc. Dlatego byli gotowi przyjąć napomnienie od kogoś i wskazanie. Nie spierali się, nie wykazywali, że co ty będziesz mi mówić, ja jestem ważniejszym czy ważniejszą od ciebie. Troszczyli się o to, co prawdziwe. Wiecie, dobrze wiemy, że kiedy staniemy przed Bogiem i będzie się liczyło tylko to, czy słuchaliśmy się Jego Syna i czy czyniliśmy to, co Jego Syn do nas powiedział. Nie będzie się liczyło, ile naopowiadaliśmy, ile rzeczy tam wykazaliśmy. W tej bitwie liczy się tylko to, czy Pan Jezus Chrystus mieszka w nas. To jak dom wystrojony, moralnie ulepszony, ale nie zamieszkały przez prawdę, jest takim domem, do którego diabeł zagląda dosyć często. Aż sobie tak to wszystko tam poustawia, że już będzie miał swój dom. Ale jeśli mieszka w nas prawda, to jesteśmy wolnymi ludźmi i diabeł nie ma nic w nas do szukania, ponieważ tam jest prawda, tam jest Jezus. Może próbować z zewnątrz, ale już nie może wewnątrz. A więc lepiej niech to będzie takie jarzmo, w którym chodzimy i wszystko, co w nas się dzieje, buduje i pomaga innym.
Może cię czasem denerwuje to, że ktoś się pyta o to czy o tamto. Może myślisz sobie, dlaczego się ktoś o to pyta, dlaczego ktoś się dopytowuje o przyczynę czy powód czegoś, co się dzieje. No właśnie dlatego, że ta sprawa należy do Chrystusa Jezusa. Gdyby to nie była sprawa Chrystusa Jezusa, to byśmy fajne grono takie tworzyli, że nikt nikomu nie przeszkadza robić to, co ten ktoś chce. Ale my wiemy, co myślał Bóg, posyłając swego Syna. Wiemy, że chciał z nas stworzyć organizm, ciało, w którym każda cząstka współdziała z wszystkimi innymi cząstkami w jednej sprawie. Bóg chciał, posyłając Syna, wydobyć nas z egoizmu, życia po swojemu, żebyśmy zaczęli żyć po Bożemu. I pierwszy Jezus pokazał, że we wszystkim należał do swojego Ojca. Nigdy nie było inaczej. On mówił: Ojcze, ja Ciebie wysławiam. Ojcze, ja nic innego nie czynię, jak tylko to, co mi powiedziałeś. To jest wspaniałe. Uczmy się tego. To jest warto, warto się tego nauczyć. Jeżeli coś ci się nie udaje, przeproś, idź dalej. Ucz się zwyciężać. Nie zamykaj się, nie słuchaj bzdur, że można być samowolnym egoistą i będzie dobrze. W czasy końca jest napisane, będą znamionowały się samowolą, egoizmem, myśleniem o sobie, że jest się chrześcijaninem czy chrześcijanką, a życiem będzie człowiek zaprzeczał temu i będzie żył po swojemu. Żyjemy w czasach, gdzie wiele dziwnych rzeczy się dzieje. Dlatego tym bardziej myślmy o tym, jaka jest prawda i dla tej prawdy żyjmy. Uczmy się być zdrowym zespołem dla Pana. Uczmy się, że kiedy do czegoś przykładamy rękę, to ze szczerego serca, aby okazało się, że to, co czynimy, czynimy dla Pana. Głównie chodzi o sprawy duchowe, ale też i fizyczne. W domach naszych powinien panować pokój Chrystusowy, bo jeśli to nie jest dom pokoju, to tam też i nie spocznie Duch Boży. Jeżeli przyjdzie tam jakiś mąż pokoju i powie pokój temu domowi, to ten pokój wróci do tego męża, bo nie ma tam pokoju. A więc musimy zatroszczyć się o to, że gdy przyjdzie do naszego domu mąż Boży, a jeszcze tacy po ziemi chodzą, i powie pokój temu domowi, to domownicy tego domu odpowiedzą z radością i pokój tobie. Chodź. I spotka tam ludzi pokoju, męża, żonę, dzieci wychowywane w pokoju. A więc pilnujmy naszych domów, że gdy przyjdzie do nas prawdziwy Boży człowiek, to żeby nie odszedł, nie strzepał proch i powiedział, to jest Sodoma i Gomora.
To nie jest Kościół, to jest jakaś Sodoma, tam jest grzech, tam jest burda, tam jest złośliwość, tam jest niechęcenie, tam te różne rzeczy są i tak dalej. Ale jak przychodzi do jakiegoś zboru i mówi pokój temu zborowi Pana Jezusa Chrystusa, to wszyscy zborownicy z wielkim zadowoleniem, mając pokój między sobą i miłość wzajemną, mówią i pokój Tobie, bracie, chodź, siadaj do nas i kosztuj z tego, czym napełnia nas Pan Jezus Chrystus, ten sam Jezus Chrystus. A więc niech to będzie tak, że kiedy wróci Książę Pokoju i powie pokój wam, mój Kościele, to cały Kościół z wielką radością odpowie pokój Twój, Panie, jest w nas po dzień dzisiejszy. Jesteśmy też dziećmi pokoju, dziećmi Ojca, naszego Ojca w niebie. Pamiętaj, to jest piękny czas, piękny czas do wykorzystania. Wróg może nas atakować i zniechęcać naszymi niedomaganiami. Ale pamiętaj, że gdy jesteś w doświadczeniu, twoje niedomagania wychodzą na jaw i możesz je usunąć. Ale już nieraz mówiliśmy. Ale gdybyśmy nie byli blisko siebie, nie znalibyśmy się z tak wszechstronnej strony i mniemalibyśmy o sobie różne rzeczy inaczej niż jest rzeczywiście. Ale dlatego, że jesteśmy blisko, te rzeczy nie są w stanie się ukryć, a więc wiele rzeczy się ujawnia i odkrywa. I zwróciliście uwagę, że nie rozeszliśmy się, chociaż znamy się lepiej. Ale jeszcze bardziej chcemy wygrać właśnie, wiedząc o tym, że to Chrystus przyszedł nas zbawić. Zwróciliście uwagę, bo to jest przecież tutaj napisane, Ojcze, zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Wiecie, mądry i taki roztropny człowiek to zawsze by się chlubił, że taki jestem mądry, taki roztropny. A prostaczek mówi, wiecie, ja byłem taki głupi, głupi, zupełnie głupi. A Pan przyszedł i dał mi taką mądrość. Wiecie, ja rozumiem teraz, co mam robić. Jakie to wspaniałe, że Bóg mi dał mądrość i wiem, po co żyję. Cudowne, wspaniałe. Prostaczek cieszy się z objawienia, a mądry mówi, co to wielkiego jest. Ja już to wiedziałem, nim się nawróciłem. Jasne. <laughs> Rozumiecie? Bóg sobie nie wybrał tych mądrych i takich roztropnych, bo oni by się stale sobą chwalili, ale prostaczek nie będzie chwalił się sobą, bo wie, że był głupi. Jeżeli jesteś mądry dzisiaj, to dzięki komu jesteś mądry? Jeśli wiesz, żeby przebaczać, bo inaczej tobie nie przebaczy się, to skąd to wiesz?
Jeżeli wiesz, że po miłości wzajemnej poznają, że jesteśmy uczniami Jezusa, to skąd to wiesz? I dlaczego zależy ci na tym, żeby tak było? No bo wierzysz Jezusowi, jesteś prostym człowiekiem i do ciebie dotarła ta wspaniała prawda i nie chcesz być przemądrzałym ani tam roztropnym po ludzku i sobie zawsze załatwiać plecy, nie? Jakby co, to zawsze plecy mam, zawsze coś tam jeszcze się znajdzie. Ufasz Panu i uważasz, że jak przyłożyłeś rękę do pługa, to już idziesz za Panem i tyle. I chwała Bogu, chwała Bogu, że wychodzą pewne rzeczy, ale one wychodzą po to, żeby je usuwać, a nie po to, żeby je przyklepać i powiedzieć, no widocznie tak musi być w Kościele. Kościół musi być czysty, święty, nieskalany. Napisane jest w Biblii, Pan Jezus tak powiedział, amen, koniec. Oblubienica Jego ma być piękna, ma być przyozdobiona w czyste szaty, a to są sprawiedliwe uczynki świętych. Pamiętajmy o tym i niech Bóg nam pomoże, żeby to wykorzystać w każdej sprawie. Rozumiecie, że przekazywanie iluzji nikomu nie pomoże, raczej zaszkodzi. Iluzja zawsze wytwarza niewiarę. Przekazywanie prawdy zawsze prowokuje człowieka do jakiejś reakcji, ale też i do zastanowienia się. W każdej sprawie, czy to robimy to wobec dzieci, czy dorosłych, bądźmy prawdziwi. To będzie najlepsze, bo wtedy raptem nie okaże się, że ktoś nas złapał na tym, że nie jesteśmy tacy, jak mówiliśmy. Jeżeli będziemy mówić tak, to, co jesteśmy, to nawet w chwili największych doświadczeń ludzie znajdą nas w tym, co mówiliśmy, czy nie. No bo Bóg nie odda swojej chwały nikomu. On potwierdza, więc pamiętaj, nie wywyższaj się sam czy sama, wywyższaj Jezusa, chlub się Panem. Chlubić się Panem to znaczy być coraz bardziej podobnym do Niego. To jest chlubić się Panem. To nie jest to, że będę więcej mówić o Nim, to jest że więcej będę żył dzięki Niemu, czy żyła dzięki Niemu. To jest chlubić się Panem. To jest prawdziwe chlubienie się. I wtedy dopiero, kiedy słowa są wypowiadane, to są to słowa prawdziwe. Bogu chwała za Jego łaskę i dobroć. Nadzieją naszą jest, że będziemy tam do wieczności. Ale tu na ziemi jest prawdziwe oczyszczanie nas z tego wszystkiego, co nabyliśmy bez Chrystusa, aby tego nie wnieść, nie próbować wnieść do wieczności, nie nazywać tego chrześcijaństwem. Nazywajmy grzech grzechem. Pamiętamy, ostatnio mówiliśmy o tym. Nazywajmy grzech grzechem, a czystość czystością, słodycz słodyczą, a gorycz goryczą. Nie zmieniajmy tego, bo to powoduje, że wpadasz pod nienawiść Boga. Bóg nienawidzi tych, którzy zmieniają to, co On powiedział i uważają, że mają do tego jakiekolwiek prawo. Jezus niczego nie zmienił z tego, co powiedział Ojciec i Ojciec mówi, że ma w nim upodobanie. Wygrajmy tą bitwę, radujmy się w Panu zawsze, że jest czas łaski, jest możliwość porzucania czegoś, Jeżeli wróg kusi cię do zmagań, do starć z bratem czy siostrą, powiedz, ja nie mam na to czasu już. Ja nie chcę walczyć, ja chcę wygrać, chcę mieć relacje, chcę się modlić z tym bratem, z tą siostrą, chcę śpiewać Bogu pieśni pochwalne, chcę, kiedy się spotkam, to się chlubić Jezusem, cieszyć się tym, że On nas zbawił, że On przyszedł i obdarzać się nawzajem tym świętym dobrem, które On czyni w nas i pośród nas. Skoro żyjemy dzisiaj w upadłości i wszystko pada, czy tam w świecie, czy wśród różnych tak zwanych kościołów, to znaczy, że to jest czas ogólnej upadłości, że to wszystko, morale upada, różne rzeczy upadają. Ludzie są jak są, okazują jeszcze dobroć, starają się w jakiś sposób, ponieważ Bóg nas stworzył i nie jesteśmy zdeprawowani w 100%. Ludzie są zdeprawowani, ale mają jeszcze to, co zostało stworzone, a więc wielu ludzi w świecie potrafi okazać i litość, i zrozumienie, zapłakać nad czymś, a więc są normalne uczucia jeszcze wśród ludzi. I diabeł nigdy tego nie zniszczy do końca, nie jest w stanie zniszczyć całego działania Boga, kiedy stwarzał człowieka. Może zrujnować jakieś tam szczątki, ale nie jest w stanie zniszczyć całego. Mówią, że i to jest rzeczywistość, nawet najgorszy grzesznik może się upamiętać. Nawet człowiek, który trafił w najgorsze rzeczy, dla takiego człowieka jest jeszcze możliwość uratowania, bo jeszcze Pan ma w nim swoje miejsce dla siebie, aby uratować tego człowieka, wyzwolić. Niech Bóg pomoże nam wygrać ten czas, w którym żyjemy. Poznawajmy się coraz lepiej. Niech wychodzą na jaw rzeczy, które są do ukrzyżowania i krzyżujmy je. A przez to sobie pokażemy, że się miłujemy nawzajem, bo kto miłuje bliźniego swego, ten krzyżuje siebie samego. Żeby nie czynić czegoś złego, ale czynić dobro, bo Jezus powiedział, czyńmy dobro. Bądźmy szczęśliwi, że daje Bóg nam czas. Naprawdę to jest szczęśliwy czas, że jesteśmy dużo razem, bo wspaniale można poznać i to, co uczynił w nas już Chrystus. Te dobre rzeczy, które pracują, te przemienianie widzimy, widząc się na co dzień, doświadczamy, jacy jesteśmy w codzienności, a to wiele nam daje w sumie, bo światło rozświetla codzienność i pokazuje nam, że chcemy być z Bogiem, że chcemy, żeby było coś dobrego uczynione, że chcemy, żeby to mogło służyć Bożej sprawie. Pomyśl, czy masz całe serce w tym, co robimy, bo jeśli cokolwiek robimy, to mamy to czynić dla Pana w jedności, czynić to zgodnie, ponieważ wiemy, że z tego ma płynąć korzyść Pańska, że z tego, czy fizycznie, czy duchowo czynimy. Chcemy, żeby inni korzystali i żeby za to dziękowali komu? Panu Bogu.
Chwała Bogu za to, że Jezus przyszedł i uwolnił nas od szukania własnej chwały, abyśmy znaleźli chwałę, która przewyższa wszystko. Jezus Chrystus tą chwałą jest. Amen.